Zaraz zobaczymy. Zrobię tym razem inaczej. Poczekam, aż ten sobie tu zejdzie i go złapię. Bez wszczynania żadnego alarmu. Teraz, miły panie, tylko podejdź tu bliżej. A ja cię chwycę. Albo i nie. Nie masz. Nic nie znalazłeś. O, pan idzie z góry. Dosyć szybko idzie. Idziemy, idziemy, idziemy. Nie ma mnie. Okej. Oh shit. Oh shit. Że też nie widzi tego, który tu leży zaraz obok. Ślepy. Teraz może. No. No chodź. Pięknie. I wiś tam. Teraz czas na mnie. Specjalnie tak twórcy zrobili, żeby nie można było jej tyłka oglądać. <laughs> Podli. Tędy się nie dostanę, ale kobieta kot ma swoje umiejętności.
The containment wall surrounding Arkham City is designated out of bounds to all prisoners.
No, jesteśmy w środku.
Do not approach the containment wall.
Dziwne, że taki głupi łańcuch miałby kogoś powstrzymać przed dotarciem do środka. Słabe zabezpieczenie dosyć. Ładnie sobie urządziła to miejsce.
Hello? Ivy? You here?
You shouldn't have come here.
Oh, come on. You're not seriously going to hold that against me forever, are you?
You killed them all!
Oh, they were just flowers, Ivy. I'll buy you some new ones. I know a place that... Come on, Red. Can't we just... Oh, for the love of...
Wydała na świat nowe istoty. <laughs> Tylko poplecznicy.
Hey, Pammy, here's an idea. If you want a boyfriend, how about trying the dating route? Beats this voodoo crap.
O, nawet ma tygera. Proszę bardzo.
Do you really think you can beat Mother Nature?
You done, Red?
Uuu. Chciała mnie zabić, ale się nie dałem. Kulki. A ty kurczę, złapałeś się.
You can't outrun nature, Selina. My spores will fill your lungs and kill you from within. A billion microorganisms will enter your bloodstream. Spores will grow, replacing the blood and veins.
Tak, gadaj sobie więcej, gadaj więcej. Kiedy ja zabijam twoich popleczników.
And when I'm done, your flesh will be replaced with bark.
Are we done yet, Ivy? I just want to talk, that's all.
If you're still breathing, it's not over.
She's consistent, I'll give her that.
I've spent weeks perfecting the toxins that will destroy your pathetic meat sack of a body.
Jestem za dobry na was, chłopcy. Jesteście jeszcze głupsi niż normalnie. To chyba ostatni, nie? Nie, jeszcze jeden stoi. Leżeć. Jeszcze coś?
Look, Red, I just need your help.
Never.
Not again.
I znowu związana. No ona chyba ma jakiś fetysz, kurczę.
You've got some nerve, Selina.
Kotek. Zaczynała grę jako związana i teraz jest też związana. Ale to chyba nie będzie żadne porno teraz hentai.
Get back here, Harley.
Chciała mnie popukać.
But I want to know who he is, sweetie.
No one's who you think they are, my dear. Why spoil the fun?
It was all a lie. There's nothing wrong with you.
Nice of you to say, but you of all people should know there's plenty wrong with me.
No nie wyglądasz najlepiej, chłopcze.
Take my blood, for example. I wish somebody would. This stuff is killing me.
Why should I care?
Because now there's a teeny little bit of me in you, too.
Och, jaki jesteś szczodry, Joker.
Oh, come on.
Podzieliłeś się swoją krwią ze mną.
Don't tell me it's not what you've always wanted.
Look, we're running out of time. I need your help. I nearly had a cure. It was so close, and then it was taken from me.
So we both die. I'm fine with that.
Are you? Imagine sucking down that last breath knowing that Gotham is doing the same.
What are you talking about?
Miał plan awaryjny.
Oh, didn't I say? I've spent weeks shipping samples of my blood to emergency rooms all over the city.
So that's Protocol 10. Poison Gotham. I expected more.
Protocol 10? <gasps> Never heard of it. Hold tight. Yeah. I'll be in touch!
Ładnie się pożegnaliśmy. No ale teraz Batman jest zatruty i czas działa na jego niekorzyść. Musi się w miarę pośpieszyć. O, i coś jeszcze przytrzymał.
I'm listening.
Is someone feeling a little down?
Przyczepił coś do klaty mojej.
What do you want?
Oh, Bat, cheer up. It won't kill you. Oops. <laughs>
Where is the cure? Who has it?
I had our cold-hearted friend Mr. Freeze making it, but he's gone dark on me.
I'll find him.
I bet you...
Kod jakiś dostałem. Albo koordynaty. A zobaczymy, co to jest.
Alfred, Joker's poisoned me. He may have poisoned Gotham too. Mr. Freeze has the only cure.
What are you waiting for, then? He's in Arkham City. Find him.
If only it was that simple. He'll be somewhere cold. He needs to be kept at sub-zero temperatures to survive.
I don't wish to worry you, but it is the middle of winter out there.
I noticed. I've calibrated the cowl to track heat signatures. I'll find the coldest point in Arkham City.
Poszukiwania pana Freeze trzeba zacząć, tylko najpierw chciałem profil postaci zobaczyć. O, są dwa nowe. Pan Freeze, którego szukamy i spotkamy. I jeszcze jedna jakaś osoba. Trujący bluszcz. Znana z poprzedniej części Arkham, w której była jednym z ostatnich bossów.
Augmented reality training online. Augmented reality training online.
Tylko treningi są. No i te z Bane'em. Na razie nie ma nic innego z pobocznych. Jak będę przelatywał gdzieś może w pobliżu misji, to się uaktywnią. Ale żebym wyleciał.
Freeze's lab must be this way. I'm definitely heading toward the coldest point.
Ooh, I can't believe I didn't think of this earlier. A hotline straight to my bestest friend in the world. Just think, I can call you up whenever I get bored. <laughs> I think our relationship is really mature. Next thing you know, is we'll be exchanging emails or meeting up for romantic dinners.
<laughs> Mówi się z Batmanem na kolację. Całkiem ciekawa perspektywa. Tu jest jakaś misja poboczna.
Please, I'm on the roof of the old Gotham FM building. Someone's after me. I don't know who. He's gonna find. Can anyone help me?
Dobrze, skoro to jest gdzieś tam w pobliżu, to się tym zajmę. Misje poboczne to też moje zadanie.
Who's the real boss of Arkham City?
Yeah, I'm ready to go out there and kick some penguin ass.
Me too. We do this for the Joker. When we roll out of here, we find anyone who may And beat the information out of them.
To jest ten gościu, tak?
What are you doing up here?
There's someone after me. He's trying to kill me.
Who?
I think he works for Strange. That bastard has me working on his damn tower for 6 months. And no sooner is it all operational, he has me thrown in here.
What were you working on?
There are a number of signal relay points around the top of the tower. The specifications...
Uuu. Ładnie skończył. Ktoś go chciał zabić i go zabił.
I need to set up a crime scene here. It's the only way to find out who killed this man.
Batmanie, a może byś schował się trochę? Może ten koleś już jeszcze poluje na ciebie? A, tu jest miejsce uderzenia pocisku.
The bullet hit here.
Dobra. Skoro kula uderzyła tutaj, to muszę iść w tamtą stronę.
Place is turning to crap right in front of my eyes.
Arkham City provides regular food drops at
Designated points throughout the day. Two drops will
We have positive visual on Batman.
Koleś z całkiem niezłej odległości zakurzył. A stąd?
The shot was taken from somewhere around here. I should scan the area.
Pocisk widzę, że leży na ziemi. Coś jeszcze? Nie, jest tylko nabój.
There's the shell casing. Alfred, take a look at the image that's just uploaded to the Batcomputer.
Is that what I think it is, Master Bruce?
It is. Deadshot is in Arkham City.
What's he doing there? Is he a prisoner?
It seems unlikely, but I'm not ruling anything out.
So it's the world's greatest detective versus the world's deadliest assassin. Who's going to win?
No jeszcze się pytasz? Alfredzie.
Not him.
Nie wierzy we mnie?
Send me the full database entry for Deadshot.
<laughs>
I've uploaded everything I know about the victim. I'll be in touch.
Deadshot. Taki sobie jegomość. Zabójca płatny. Jeden z najlepszych. Który podobno nigdy nie chybia. Raz tylko chybił. Strzelając w Batmana. Nie umiem sobie wybaczyć z tego powodu. Teraz wracamy do misji głównej. Jak z czasem, bo powoli zaczyna mi się kończyć.
Joker's done for. Wonder if I can snag Harley on the rebound.
Szczerze to znajdę chyba Freeza i chyba zrobię sobie przerwę. 2 godziny jak na razie materiału starczy, żeby was zadowolić. Przynajmniej w jakimś stopniu. Na następne odcinki będziecie musieli poczekać.
Joker poisoned the bat.
Chyba wydaje mi się, że niezbyt długo, bo strasznie długą przerwę zrobiłem sobie teraz.
How'd he manage that?
Miesiąc chyba.
The old GCPD building. Freeze must be using one of the old forensic labs. I've got to get in there.
W Batmanie to, żeby to było takie proste.
The door. It's shut tight.
So what now?
You two keep trying to get in. I'll blow their faces off if they try to get out.
And then what? We just grab Freeze and take him back to the Joker?
Sounds like a plan. Thing to smoke?
Nah, I'm out. Since Joker and Penguin went to war, it's getting harder and harder to get what you need in here.
I know what you mean. Maybe Penguin's crew's got some. Guess we could find out after we kill them all.
Poczekam, aż ten koleś zejdzie, bo <clears throat> nie ma co ryzykować jak na razie. Skakać nie będę na niego na chama. Okej, teraz tylko znokautować.
Jak tam ci ludzie na dole? Dobrze, tych dwóch to można chyba podwójnym załatwić. Przynajmniej tak mi się zdaje. Spróbuję zrobić, ryzykujemy. A, idę do was, idę do was, idę do was. Zabiję was. Mam was! Żartowałem, Batman nikogo nie zabija. Batman jest dobrym chłopem.
Arkham City is an equal opportunities penal facility.
I wszyscy, dobrze.
So-called super criminals will not be afforded any special treatment.
No a tych ciał nie przeszukaliście, czy oni nie mają tego papierosków? Dobra, wejdę do środka i chyba koniec na razie. O, muszę się poślizgać po waszych ciałach. O, jakie to było przyjemne. Nie to. No tego trofeum się na razie nie dostanę.
I'll find you. Can you hear me? I'll find you.
O, ale tego nie zauważyłem. Dobra.
If I hack this radio, I'll be able to listen into all of Penguin's communications.
Not good.
Pingwin chyba się zabunkrował w komisariacie?
The Joker's crew are still outside, Mr. Cobblepot.
Good. Make sure it stays that way.
No problem.
Dobrze, to tak.
Now listen up. Boss wants this place held tight. No one in or out. You see one of Joker's crew, waste him.
What about Batman?
Kill him too.
Just like that?
Just like that.
Dobra. To, co się stanie ze zbirami pingwinka,
What does it look like?
How do I know?
So how will we know when we find
to przekonacie się o tym później, bo ja będę jak na razie kończył nagrywanie. Te 2 godziny materiału. Tak, w tej chwili mijają już 2 godziny. 2 godziny materiału powinno wystarczyć.
What does Freeze do here anyway?
Przynajmniej na razie.
No idea.
All I know is Penguin wants it.
I do usłyszenia w następnych odcinkach zagrajmy w Batman Arkham City.
It's good enough for me.
I mam nadzieję, że wam się na razie ten wstęp do tej serii podobał. Tak więc na razie.